O, zobaczcie, kogo wybrali rednecy, wieśniaczki amerykańskie na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Po raz drugi trzeba zaznaczyć. Statystyki pokazują jasno, że na tego człowieka, Donalda Trumpa, głosowali ludzie niewykształceni z tak zwanych terenów wiejskich Stanów Zjednoczonych, rednecy. I dlaczego właśnie high society, ludzie wykształceni głosowali na Kamalę Harris? Dlaczego głosowali na demokratów, a właśnie ludzie wsioki głosowali na republikanów? To jest bardzo dobre pytanie. Otóż hasła, jakimi kierowali się republikanie, trafiały właśnie do serc takich ciężko pracujących roboli, którzy właśnie robią dużo nadgodzin, którzy właśnie trudzą się pracą fizyczną. I on naobiecywał im właśnie obniżenie podatków, zabranie podatków za właśnie nadgodziny. I to jest bardzo ciekawe, to jest naprawdę bardzo ciekawe, że żeby zostać wybranym na prezydenta Stanów Zjednoczonych, to musicie mieć konkretną grupę odbiorców i ta grupa odbiorców musi być przeważająca liczbowo w stosunku do drugiej grupy. I ten człowiek wybrał prawidłowo. Wybrał hołotę, której jest więcej niż high society, arystokracji, ludzi wykształconych. Także do wszystkich polityków, ludzi, którzy aspirują do zostania kimś w życiu politycznym, musicie wiedzieć, że jeżeli chcecie zostać wybranym, musicie kierować swoje gdzieś tam wystąpienia właśnie do plebsu, do wieśniaków, do wsioków, bo ich jest więcej niż ludzi wykształconych. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu.